Time is running out.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niebianin i jest ze mną Nivis.
Siemka.
I gramy sobie w grę Titanfall i jedziemy z tym koksem.
Dobra, co bierzemy? Wyniszczenie do ostatniego stanu, umocnienia, walka o flagę, łowca pilotów czy rozmaitości?
Eee, wybierz sam.
Wybieram na ślepo.
Eee, proponuję kampanię.
Wyniszczenie. Kampania, ale już przyszedłem.
Aha. Eee, no to... Eee, eee, eee. Bardzo lubię grać na flagi.
Na flagi.
Ale w sensie, że musisz komuś zapieprzyć flagę, no nie? To musisz być takim cyga... badasem. Takim...
To czekaj. To opuszczę lobby i idziemy na flagi. Bo jeszcze flag w tej grze nie grałem i nie wiem, jak wyglądają.
O.
Będę musiał sobie dostosować troszeczkę mojego pilota i dać mu strzelbę, gdyż karabinem gram w tej grze po prostu jak ciota. No nie oszukujmy się.
Aha, a, a, a ten, a widziałeś, no, że dodali możliwość grania na grze prywatnej?
Tak?
Jak, jak na razie jest beta.
Dobre! Ale co, testujemy czy coś?
Eee, tam, kiedy indziej.
No okej, dobra.
Będzie można zbierać, zebrać sobie jakąś, nie wiem, kilka osób i się pobawić.
Jak wolisz. Okej, dobra.
Właśnie, właśnie wbiłem na gry prywatną i tutaj patrzę kilka rzeczy.
No.
Da się ustawiać wszystkie mapy. Bardzo fajnie to wygląda. Tryby gry. Ustawienia, ustawień gry niestety nie da się edytować. Pewnie no to, to będzie wkrótce.
Dobra, no to wbijaj tam, gdzie cię zaprosiłem i idziemy na flagi.
Eee, yes. Tu, tu, tu.
Doszło w ogóle coś do ciebie?
E, oczywiście.
To dobra.
Łączenie. Łączenie. Dołączyłem.
Poszło. No to jedziemy, walka o flagę. To wybrać, tak? Ja.
Mhm.
Okej. Jesteśmy znowu w ruchu oporu. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem dlaczego.
No to jest losowe.
Tak, tak, centralnie z... A nie, jesteśmy w V M C, ale no, nie wiem, ja jestem ślepy albo coś, mam downa i śpię w fufie.
Jesteśmy w ruchu oporu. Ja widzę, że jesteśmy w V M C. Nie no, przed chwilą pokaz...
Dobra.
Przy, przy... Jak edytowałem pilota przed chwilą, to pokazywał, że jesteśmy w ruchu oporu.
Uuu.
Dobra. Ta mapa. Y, ta mapa to jest ta mapa... Aha, to jest ta mapa, gdzie ostatnio graliśmy.
Czekaj, dużo zabudowań, jakieś tory. Cholera. Gdzie my jesteśmy?
Nie pamiętasz?
A zaraz, zaraz czaję, bo ja tak, tak z obrazka to ja nie pamiętam.
Tu jest bodajże to... Znaczy na, na, na tym ostatnim twoim filmie graliśmy. Znaczy no, jak grali ze mną, <clears throat> to tutaj graliśmy sobie. Mm. Hmm.
Wiesz, kiedy to było?
Tak. Ym, no na przykład, że tu masz taki most, masz przejście pod nim, tam masz wodę, bla bla bla.
Wody dużo tutaj jest. Takie cosi. Oj tam Nivis.
Siły E M C, siły E M C i ruchu oporu walczą ze sobą w niewielkiej, nieznanej kolonii farmerów. Zaraz zobaczę, ja będę ją kojarzył, bo przecież przeszedłem kampanię dwa razy. To nie ma po prostu bat, ale kampania w tej grze to jest jednak kicha.
Mhm. Okej, ja sobie to będę testował y, trójcę.
To będziesz testował?
Trójcę.
To znaczy?
Tak.
Aha, okej.
E, taki, taki działko dlatego. Dla... A nie, to nie jest ta mapa, Boże, mi się mylą mapy.
Bo my graliśmy w takim mieście, a to jest jakieś takie coś...
No właśnie, właśnie.
A nie, nie, to, to już wiem, co to jest.
Ja też tutaj grałem. A kurde. Dobra, ja sobie z karty wziąłem snajperkę.
Ja sobie wziąłem strzelbę, bo nią mi się w sumie dobrze gra. O cholera.
Jeden typek jest na dachu.
Trzeba uważać, po prostu no dostałem ko- od kogoś w żyć, ale to tam...
Dobra, zabiłem go.
Dobra, dzięki. Ja już biegnę po flagę, jestem od niej dwadzieścia metrów.
Kolejny gość leci.
What the fuck? Aha, to ja mam do niej strzelać, czy coś, nie wiem. A nie, zostałem wysadzony miną. To było bardzo chamskie zagranie.
No kurde, co to miało być? Och, ta moja celność.
Mina łukowa jednak nie jest fajna. Jak nie jesteś celny jak ja, to po prostu bierzesz sobie taką fajną rzecz, jak na przykład...
Co jest?
O Boże. Biegnę z flagą niczym Rumun! O Boże. Emocje jak przy spuszczaniu Krakena po całą noc libacji.
Stary, w ogóle bez komentarza. Ja, ja, ja tutaj stałem... Ja tu stałem, dobra, leci, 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 leci. Tu jest, że niby czysto. Ale przed chwilą tutaj stałem obok wrogiego.
Dobra.
O, jest, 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 mam cię. Dobra. Kolejny pilot zarypany.
Ale zynę.
Oh, fuck my life.
Mój mały Rumun, mój mały Rumun. O, o, o.
pięć H P.
W ogóle nie mam żadnego covera. What the fuck? Ej, ktoś nam skleptomanił flagę. Kurw! Ej, zabrali nam flagę. Z M K pięć.
Już, już ja mam.
Dobra.
Ja mam kartę z tego.
Spoko, Nivis nic się nie stało.
Spoko, spoko.
O! Trójca to są miny takie jakby.
Tak, to są takie mini, to jest fajna sprawa. Szczególnie właśnie w obronie flagi. O Boże. Ale akcja, naprawdę ciężko to ogarnąć.
Ej, oni unowszyli, kurde blade te.
Coverować mnie, coverować! O Boże, o Boże. Gdzie ja biegnę, gdzie ja biegnę? Wow! Ktoś mnie goni, ktoś mnie goni, ratunku.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, na, przy naszej bazie tam, gdzie jest flaga. Dobra, zabiłem kutasa.
Dobra, lecę po ich flagę. Dasz radę się tu osłonić?
Ale ja mam ich, ja, ja mam ich flagę, ja mam ich flagę.
Znaczy, lecę po naszą, sorry.
A dobra. Dobra. Zabiłem jakiegoś hipstera, który chciał mi zabrać flagę. O fuck, ale mnie skroił. Biegnę po tamtą flagę, albo nie. Dobra. Ktoś odebrał flagę. Dobra. Ty stary, gdzie ty łazisz? Chodź tu, zabieraj mnie.
Kto, ja?
Dobra. Nie, mówię do mojego tytana, bo gdzieś poszedł tam i mnie chyba coverowo trochę. Fajna sprawa, że one tak tak chodzą, jak się z nich wychodzi. Nie spodziewałem się tego w tej grze. Tu jest tyle fajnych rzeczy. O, dobra.
Złamałem głowę wrogiemu ty tytanowi, spoczko. E, te, <laughs> tytanowi, pilotowi, Boże, co ja gadam.
Pilota można zmasakrować jak lewaka. Dobra, zmierzyłem kolesia. O Boże. Co tu się dzieje?
What? Gościu na, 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 na tego, na niewidzialności zabił. Jak to się stało?
Idę po Oteusa, bo... Wow! To się nazywa ruch. Dobra, zmiażdżyłem kolesia. What the f...
Dobrze.
Co to się stało, ej?
Super, wygrywamy.
A, wygrywam. No okej, dobra. Półmetek. Zmiana stron. Mamy trzy do zera.
Jest dobrze.
Jest okej, jest okej. To co teraz znowu szczęśliwy Rumun Nivis?
No, najwyraźniej tak, najwyraźniej tak.
Kurde! Padłem na dwóch pilotów. Nie fajnie. Tytana to ja poproszę tego.
Dobra, bronić flagi, bronić flagi. Fuck this shit, dobra. Niestety upuściłem ich flagę. Się na mnie zaczaił sukinkot. E, no to co, no to... Pięknie.
Dobra.
Jakiś Mikel, coś tam.
Wow!
A! Co to było? Naukowa, nienawidzę tego gówna. Muszę nauczyć się jakoś tam walczyć, dobra.
Okej, już was bronię moim tytanem.
No, to ty jesteś, dobra. Do ataku, obrona, Boże. Co tu się dzieje?
Mam go.
Dobra.
Ty, panie, ile pilotów?
Daj spokój, stary, tego to się namnożyło tyle, że nie wiem, no nie ogarniam. Daj mi flagę, dobra, biegnę po nią. Teraz jakoś tak mobilizowali się do obrony tego. Dobra, atakujemy ich, nie ma co.
Czy mówisz, że przeszedłeś kampanię, tak?
Tak, przeszedłem kampanię ze strony E M C i tego, i... I ruchu oporu.
Okej. Ja niestety nie. Czyli mówisz, że masz Atlasa? Znaczy, Boże, nie Atlasa, tylko Ogra.
Tak, mam ogra. Ale jakoś tak za ciężki jest dla mnie.
Ja właśnie bym go strasznie chciał.
No to przejdź sobie kampanię E M C.
No właśnie, będę musiał.
Dobra. A! Cholera.
Fuck!
Było ode mnie szybszy. Gdzieś mój, ta-, gdzieś mój Titan tam biega.
Unstable.
Wrogi, tyt wrogi tytan mnie spizgał, musiałem uciekać, sorry.
Cholera, żeby mi go nie rozwalili. Ja nie wiem, gdzie jest mój. Mój gdzieś biega i coś tam odpieprza. Au, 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 au. Dostałem od Tytana. Śmieszna sprawa. Nie ma co naprawdę. Bardzo fajny jest ten Capture The Flag, nie jest takim bezsensownym zabijaniem się.
Aha.
Jak zwykle nie lubię tego trybu w grach, tak tutaj jest po prostu zabawny.
Znaczy w grach, w których po prostu da się szy szy szybko tutaj skakać, biegać, cokolwiek i tak dalej, to jest fajne.
Au. Tak, to, to jest fajne, to jest fajne, a jak się tak wleczę, to naprawdę nie ma co. Ała. Ale mnie strzelił.
Dobra.
Jakieś widmo mnie chciało zabić. Auć. No i koleś mnie strzelił. A raczej gościuwa.
Is attacking you.
Wow, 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 wow. Co tu się dzieje? O, Niebek, Niebek, czujesz się teraz bezpieczny? Koleś się...
Gdzie ty, panie, jesteś?
Koleś się w ogóle...
Co? Wiem, widzę, widzę.
Koleś się wciął w ogóle w powietrze, widziałeś to?
No.
Takie, takie what the fuck? Okej. Włażę z nieba.
Aha, ktoś tu ma naszą flagę.
Dobrze wiedzieć.
Okej, już jej nie ma. czterdzieści milimetrów to jest po prostu coś pięknego.
Au, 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 au.
To działo jest zbyt silne.
Dobra. Mam przesrane, bo biegnę tytanem, który ma flagę. I tyle.
Chcesz osłonę chcesz czy coś?
No, przydałoby się troszeczkę. Tak, ten tego.
Okej, lecę.
Biegnę tak naokoło i mają problem ze ściganiem mnie. Wow, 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 wow. Dobra.
Jestem, jestem, nawalam do niego, nawalam.
Coś ty padł?
Nie, nie padłem.
Ale tytan.
Fuck this! Spieprzaj mi stąd.
Mam go, mam go, mam go, mam go, dorwałem go.
Ah! Cholera, ale mnie coś wysadziło.
Gościu ci tutaj widziałem.
Tak centralnie, chwilkę od flagi. Dobra, już odniosłem.
No to co, wygrana.
No e, tak jakby, no, tak jakby. Ktoś mnie z M K pięć odstrzelił, nienawidzę tego pistoletu.
Jej.
Ach, zwycięstwo, dobrze. Tak naprawdę dawno nie zwyciężałem. A, jeszcze zabiłem Aleksandra.
Tutaj mają ten statek, dobra. Ja czekam na statek, włączam y, damage core'a i...
Ja już szykuję sobie rakietę, bo ja aktualnie nie mam tytana, więc muszę cisnąć z rakietnicy.
A, to jest tam! Matko święta. Dobra, damage core aktywowany, jedziemy.
I ciśniemy, dziadów.
O, nie odleci. Pięknie.
Wow! No i dobra, nie odleciał, nie ma szans. Chłopak został zniszczony.
Super gra.
No i dobrze, i to było na tyle. Dziękuję bardzo, do zobaczenia w następnych odcinkach.
Ja również się żegnam, na razie. Cześć.